Jaki jest prywatnie Max Verstappen? Jak Cadillac już przeszkadza Alpine i co zmieni się na Grand Prix Kataru? Zapraszam Was na kolejny ósmy bieg. Partnerem odcinka jest porównywarka ubezpieczeń Mubi.pl, oficjalny sponsor Tymka Kucharczyka. Kochani, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale przed nami trzy ostatnie weekendy wyścigowe w tym sezonie. I to będą zresztą trzy weekendy wyścigowe z rzędu. Nie pod rząd, bo to niepoprawne, tak mnie zawsze uczono, to ponoć rusycyzm, nie wiem, czy rzeczywiście rusycyzm, ale trzeba mówić z rzędu. Trzy wyścigi z rzędu, więc to będą ciekawe 3 tygodnie, ale za chwilę dowiemy się, kto będzie mistrzem, a później pustka. Na szczęście niedługa, bo już w styczniu pierwsze testy przed kolejnym sezonem, później w lutym kolejnej, za momencik wszyscy będziemy na nowo emocjonować się sezonem 2026 i tradycyjnie dla podbudowania emocji przed tym kolejnym sezonem powiem, że robię sobie duże <laughs> nadzieje na to, że będziemy mieli jakiś wielki przewrót w układzie sił i będzie dużo ciekawych rzeczy w przyszłym roku się działo. Ale nieważne, skupiamy się na tym, co przed nami jeszcze w tym sezonie, a przed nami, jeśli chodzi o to, co w świecie wyścigowym ważne, to między innymi wybory na prezydenta FIA. I to będą ciekawe wybory, bo Mohamed Ben Sulayem, który jest obecnie nam panującym prezydentem FIA, jest w tych wyborach jedynym kandydatem. <laughs> Dosyć łatwe ma zadanie, trzeba przyznać, na te grudniowe wybory. Nie ma żadnego rywala ani żadnej rywalki, choć cały czas w tej sprawie teraz toczy się w tle spór we francuskim sądzie, bo jedna z potencjalnych kontrkandydatek Ben Sulayema, Laura Villars, właśnie skierowała sprawę do sądu, bo uważa, że cały ten proces wyborów jest niedemokratyczny, a to dlatego, że aby wystartować w tych wyborach, trzeba podać swoich potencjalnych wiceprezydentów z różnych regionów świata. No i trzeba podać między innymi dla Ameryki Południowej takiego swojego zastępcę, ale z Ameryki Południowej można było wybrać tylko jedną osobę i ta osoba, zresztą żona Berniego Ecclestona, została już wzięta do swojego komitetu przez Ben Sulayema, więc nie ma kogo tam wziąć, a bez takiej osoby nie można w tych wyborach wystartować. FIA odgryza się, mówiąc, że zawsze tak było i po prostu trzeba sobie jakoś z tym radzić. No ale sąd zdecyduje, czy pani Laura Villars ma w tej sprawie rację, czy nie. Jeśli stwierdzą, że ma, no to być może czeka nas jeszcze jakiś przewrót w tej sprawie. A jeśli nie, no to Ben Sulayem za niespełna miesiąc będzie ponownie wybrany prezydentem FIA. A jeśli już przy FIA jesteśmy, to w zeszłym tygodniu spotkała się Komisja Formuły 1 i podjęła kilka ważnych decyzji przed kolejnym sezonem. Pierwsza z nich dotyczy malowań poszczególnych samochodów. Ustalono, że aby nie było takich sytuacji jak choćby w tym sezonie, że wiele ekip robi wszystko, aby jak najwięcej powierzchni na samochodzie zajmował goły karbon, tak żeby po prostu jak najmniej wagi marnować na zbędne przecież naklejki czy malowania.
To, żeby tego w przyszłym sezonie nie było, komisja ustaliła, że 55% powierzchni samochodu musi być zajętych przez naklejki właśnie albo po prostu farbę. Tak, żeby do takich sytuacji już nie dochodziło. Dodatkowo ustalono, że w przyszłym sezonie nie będzie jeszcze z góry ustalonej zasady, że w każdym wyścigu muszą być minimum 2 pit stopy, albo że w każdym wyścigu na danej mieszance trzeba przejechać tyle i tyle, albo że w każdym wyścigu trzeba pojechać na każdym rodzaju mieszanki. Stwierdzono, że trzeba jeszcze o tym podyskutować, trzeba jeszcze sprawdzić dane z Pirelli, trzeba jeszcze o tym pomyśleć. Mają to z tyłu głowy, trochę zapisali ten pomysł i idą dalej, ale w przyszłym sezonie tego mieć nie będziemy. Kierowcy natomiast będą mieli możliwość zmiany swoich numerów startowych. Od wielu lat takiej swobodnej możliwości zmiany numeru nie było, a teraz kierowcy, jeśli będą chcieli taki numer zmienić, to będą to mogli zrobić. Oczywiście nie dotyczy to kwestii mistrza świata, bo on sobie na numer 1 może swój numer oczywiście, mógł już wcześniej swój numer zmienić. Zabrakło mi jednak w tej informacji od FIA jakiegoś wskazania, co z tą kwestią silnika Red Bulla, który został założony do samochodu Maxa Verstappena na Grand Prix Brazylii. McLaren miał o to pretensje, mówiąc, że halo, halo, my mamy nadzieję, że jeśli oni wzięli ten silnik nowy do samochodu Maxa Verstappena, a z tym poprzednim nie było jakichś wielkich problemów, to oni będą musieli ten silnik wrzucić sobie normalnie do swoich wydatków w ramach limitu budżetowego. No bo teoretycznie w przepisach i praktycznie jest tak, że możesz zmienić silnik i nie musisz go zaliczać do limitu wydatków, jeśli jest jakiś problem techniczny z tym silnikiem, jeśli nawet jest po prostu problem z osiągami. A jeśli z tym silnikiem wszystko jest ok, no to za bardzo tego zrobić nie możesz. No i McLaren się do tego nieco przyczepił, mówił o tym ostatnio Andrea Stella i FIA na ten temat też miała dyskutować, jak tę sprawę rozegrać, ale na razie informuję Was, że żadnej informacji w tej sprawie nie mamy. Mamy natomiast oficjalną informację i potwierdzenie tego, że Grand Prix Kataru w tym sezonie będzie wyglądało nieco inaczej niż każdy wyścig Formuły 1. Mianowicie będą obowiązkowe minimum 2 pit stopy. Dlaczego? Ano dlatego, że mamy tam wysokie temperatury, dosyć agresywne dla opon asfalt, agresywne tarki, mamy szybkie zakręty i to wszystko sprawia, że te opony mocno tam dostają w kość. Zresztą kto pamięta wyścigi sprzed paru lat, ten wie o czym mowa. No i Pirelli ustanowiło, że maksymalnie na jednym komplecie opon będzie można przejechać 25 okrążeń. A że Grand Prix Kataru rozgrywa się na dystansie 57 okrążeń, no to co najmniej dwa razy trzeba będzie do swoich mechaników zjechać. Jak bardzo nam to zmieni ten wyścig, jak bardzo to wpłynie na to, czy ten wyścig będzie ciekawy, to dopiero się przekonamy.
Mam nadzieję, że także ze względu na walkę o tytuł Mistrza Świata ten wyścig jeszcze dla nas będzie ciekawy właśnie. A mamy rozstrzygnięte kwestie tytułów w różnych seriach juniorskich, w których brali udział także Polacy. Ostatecznie w serii Eurocup 3 Kacper Sztuka zajął na koniec sezonu trzecie miejsce, Maciek Gładysz był 10. w generalce i 7. wśród debiutantów, a hiszpańską Formułę 4 na trzecim miejscu w generalce zakończył Jan Przyrowski, więc brawa dla panów, to były naprawdę solidne sezony. Czekamy na informacje, co dalej. No wiemy, co dalej w przypadku Maćka Gładysza. On w przyszłym sezonie pojedzie w Formule 3. No a za nami też Grand Prix Macau z udziałem Tymka Kucharczyka. No i dużo działo się w trakcie tego weekendu. Nie wiem, czy oglądaliście, dajcie znać, czy oglądaliście, czy kibicowaliście, jak to z waszej perspektywy wyglądało. Na 13. miejscu ostatecznie Tymek skończył wyścig i sam ten wyścig poszedł mu dobrze, biorąc pod uwagę też pozycję startową z 24 pola, przebił się o 11 pozycji. Najwięcej tych pozycji zyskał, jeśli chodzi o całą stawkę. No ale wiadomo, że to było pokłosie, no nie oszukujmy się, dosyć chaotycznej i no jednak przepełnionej jakimiś tam problemami, błędami tej części kwalifikacyjnej. Sam Tymek mówił o rozczarowaniu. No my też trochę po prostu, nie ma co się oszukiwać, liczyliśmy na lepszy wynik w tych kwalifikacjach. No ale co, cenna lekcja, bardzo dużo doświadczenia zebranego i w przypadku Tymka też teraz czekamy na ostateczne decyzje co do startu w przyszłym sezonie. Różne opcje tam na stole są i coś czuję, że całkiem niedługo powinniśmy już wiedzieć, gdzie w przyszłym roku będziemy mogli Tymka oglądać. A ja tradycyjnie przypomnę, że w opisie tego filmu macie link i jeśli kupicie polisę na swój samochód, korzystając właśnie z niego, to dostaniecie później 100 zł prosto na swoje konto. Wszelkie szczegóły znajdziecie w opisie. Mubi cały czas jest w tej podróży z Tymkiem, wspiera Tymka, wy też w taki sposób właśnie Tymka możecie wesprzeć, wybierając polisę na Mubi. Ciekawostka teraz od ekipy Alpine. Steve Nielsen, czyli jeden z ich głównych dyrektorów, powiedział ostatnio w rozmowie z motorsport.com, że no nie ma co ukrywać, mają trochę problemów w tym sezonie i to rzeczywiście widzimy. No i stwierdził, że jednym z obszarów do poprawy jest obszar pit stopów, że tam też nie za dobrze w tym sezonie się działo, ale ciekawa jest przyczyna, którą podał, jeśli chodzi o te kiepskie pit stopy. Głównym powodem jest to, że straciliśmy po prostu pracowników, którzy odeszli do 11 ekipy w Formule 1, czyli do Cadillaca. To nie chodzi o to, że brakuje nam jakiegoś rygoru odpowiedniego czy motywacji. Po prostu tak jak w drużynie piłkarskiej. Jeśli nie jesteś w stanie wystawić w danym momencie swojej najlepszej jedenastki, no to jest duża szansa, że ten najbliższy mecz zagrasz nieco gorzej. A zostając zatem w tej piłkarskiej nomenklaturze, to jak taki stary ekspert od Formuły 1, jak Jerzy Engel gdzieś w studiu, mogę powiedzieć, że no właśnie takie detale mają znaczenie w Formule 1. Wszystko się rozbija o te detale, ale tak już całkiem, całkiem poważnie.
No to rzeczywiście, jeśli masz już ustalony, szczególnie przy pit stopach, gdzie bardzo ważna jest precyzja, gdzie bardzo ważne jest zrozumienie się tych wszystkich ludzi dookoła, oni trenują przez zimę, oni się przygotowują wspólnie do tego, żeby jak najszybciej ten pit stop przeprowadzić i nagle, jeśli na przykład w trakcie sezonu tracisz choćby małą część tej ekipy, ale tracisz no po prostu tych najlepszych z najlepszych, bo tak też chcesz dobrać tę całą ekipę i dobierasz ją też pod różnym kątem, no bo to nie jest tak, że na każde stanowisko, na każde miejsce w pit stopie potrzebujesz, nie wiem, kogoś, kto jest silny. No wcale nie, bo są pozycje, które tej siły wcale nie wymagają, a potrzebne są im inne kompetencje. Trzeba to sobie odpowiednio zebrać i później trenować. No i kiedy tracisz jakieś ważne ogniwa, to może być po prostu gorzej. Cadillac też teraz na pewno to mocno trenuje i no zresztą ostatnio też testowali samochód, no jeszcze nie Cadillaca, ale samochód Ferrari, Sergio Perez za kierownicą tego auta, więc coraz bliżej tego debiutu Cadillaca i tego też się nie mogę doczekać, jak im będzie szło na początku sezonu. A ten odcinek kończę informacjami o Maxie Verstappenie, bo parę ciekawych wypowiedzi się pojawiło z ust samego Maxa, jak i z ust jego jednego z najlepszych kolegów na polach startowych, ale zacznijmy od cytatów z Verstappena, który w rozmowie z holenderskim Viaplay powiedział, że no, on po prostu nie jest w stanie zaakceptować tych momentów, w których wie, że nie dał z siebie 100% w trakcie wyścigu. Wtedy jestem na siebie wściekły, mówi Verstappen. No i wspomina, że okej, w tym sezonie było trochę momentów, kiedy auto pod kątem ustawień nie było odpowiednio przygotowane, ale był też jeden moment, którego Verstappen mocno żałuje, jeśli chodzi o to, jak on sam się spisał na torze. Nie wiem, czy się domyślacie, o jaki moment tego sezonu chodzi. Chodzi o Grand Prix Hiszpanii. Tor w Barcelonie. Max Verstappen dostaje na sam koniec wyścigu polecenie od zespołu, żeby puścić George'a Russella. Ostatecznie później okazuje się, że wcale <laughs> tego robić nie musiał. Wkurzony, zagotowany też kiepskim restartem, Verstappen zamiast go normalnie puścić, to w zasadzie w niego wjeżdża, dostaje 10 sekund kary, z piątej pozycji na mecie spada na 10. No nie miało to najmniejszego sensu, po prostu Verstappen wtedy się kompletnie zagotował. Dopiero po jakimś czasie, po kilku dniach za to już tak na spokojnie przeprosił, ale po wyścigu jeszcze szedł w zaparte. No i przyznał, że no tak, jedynym punktem, jeśli chodzi o taką krytykę samego siebie w tym roku, no to jest po prostu Barcelona. Sam ten manewr, cała sytuacja, no nie wyglądało to dobrze, ale to także dlatego, że bardzo mi zależy. A mogłem wtedy pomyśleć, ten samochód i tak nie jedzie, więc po prostu trzeba to odpuścić. To był błąd z mojej strony i oczywiście wyciągnę z tego lekcję. Takie momenty na pewno nie wydarzą się ponownie w przyszłym roku, nawet jeśli będzie bliźniacza sytuacja. No i fajnie, że Verstappen do tego się odniósł, no bo tam trochę punktów jednak stracił. I jeśli rzeczywiście w końcówce sezonu, znaczy jesteśmy w końcówce sezonu, gdyby przed ostatnim wyścigiem różnica pomiędzy nim a Lando Norrisem czy tam Oscarem Piastrim wynosiłaby, nie wiem, 5 punktów, <laughs> no to wtedy ta Barcelona i ta strata punktów przez głupie zachowanie mogłoby to mieć gigantyczne znaczenie. W tym momencie szanse Maxa na tytuł, nie oszukujmy się, nie są tak duże jak jeszcze kilka tygodni temu, ale to Formuła 1, to 3 wyścigi, do tego sprint, coś tu się jeszcze może wydarzyć. Wydarzył się też bardzo ciekawy brazylijski podcast. Ja wiem, może to dziwnie brzmi, <laughs> brazylijski podcast, o co chodzi? Czy rozmawiali tam po portugalsku i przesłuchałem cały podcast? Nie, spokojnie, rozmawiali tam po angielsku. Podcast nazywa się Pelas Pistas. Jest na YouTubie do obejrzenia. Gośćmi w tym podcaście byli Gabriel Bortoleto i Max Verstappen. Rozmawiali po angielsku i kopalnia historii ciekawych i też można w bardzo ciekawy sposób zobaczyć, jak ci goście pomiędzy sobą się dogadują i też jak po prostu są w stanie trochę inaczej pokazać się, jeśli to jest rozmowa na luzie, jeśli to nie jest rozmowa zaraz po wyścigu, jeśli to nie jest jakaś krótka rozmowa z dziennikarzem w trakcie weekendu wyścigowego. Verstappen naprawdę w takich rozmowach, uważam, dużo zyskuje i zupełnie inaczej wygląda ten Verstappen, nie wiem, w trakcie transmisji, które prowadzi, grając na symulatorze, jeżdżąc na symulatorze, czy w trakcie właśnie takich rozmów versus to, co czasami pokazuje w tych wywiadach na torze. Bortoleto nie mógł się nachwalić Maxa. Generalnie oni się bardzo dobrze dogadują, ta dwójka. Poznali się już ładnych parę lat temu i wspominał Bortoleto, że Max podszedł do niego na jednych takich kartingowych zawodach, bo Bortoleto jeździł w ekipie, w której kiedyś jeździł Verstappen i Verstappen po prostu wszedł do ich namiotu i powiedział, chcę sobie zrobić zdjęcie z tym gościem, który tutaj wszystko wygrywa. A tym gościem był Bortoleto. No i Gabi mówił, że nie chcę zabrzmieć kontrowersyjnie, ale tak naprawdę 90% zawodników, których mamy na polach startowych, nie zachowuje się tak jak on. Jeśli ścigasz się w Formule 1, ok, wtedy traktują cię w określony sposób, ale jeśli nie ścigasz się, to tak naprawdę czasami nawet na ciebie nie zerkną. Max nigdy taki nie był. Zawsze mi pomagał, nawet na długo przed tym, jak pojawiłem się w Formule 1. I to nie jest tak, że on zachowuje się tak tylko wobec mnie. Spójrzcie na to, jak dużo rad daje chłopakom, którzy ścigają się razem z nami w symulatorach. No i to rzeczywiście to, co powiedziałem o tych transmisjach Maxa wraz z jego zespołem, tam jest dużo gości, którzy ścigają się z nim w iRacingu, czy ostatnio też przecież na Nordschleife, to też był gość, który był zespołowym partnerem Verstappena, gość z Sim Racingu. No tam mamy zupełnie innego Verstappena. Ciekawie zresztą opowiadał Bortoleto o tym, jak się ściga z Verstappenem w symulatorze, w iRacing na przykład, i mówił Gabi, że w momencie, w którym już zbliża się swoim czasem do wyniku Verstappena, mówi, nagle Max wchodzi w ustawienie samochodu, coś zmienia, jakąś delikatną rzecz i mi znowu odjeżdża. I ja znowu nadrabiam, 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 nadrabiam. Jestem blisko jego czasu A Max znowu robi <laughs> jakąś drobną zmianę i mi po prostu odjeżdża. No i też mega ciekawa była historia, jak był wyścig o Grand Prix Meksyku i Bortoleto się zapytał w ogóle Verstappena, mogę o tym opowiedzieć? Max kiwnął głową. Bortoleto tłumaczył, że byli na obiedzie dzień przed startem wyścigu, no i że Bortoleto zapytał się wprost Verstappena, na jakich oponach ma wystartować, że planuje wystartować na miękkich. A Verstappen mu wtedy powiedział, nie, nie startuj na miękkich, wystartuj na pośrednich. No i Bortoleto mówi, że na drugi dzień spotkał się z inżynierami swoimi rano na torze i mówi, że no nie, jednak zmiana decyzji. Nie startujemy na pośredniej <laughs> mieszance. Wszyscy tam w zespole zdziwieni. No jak to? Mieliśmy odprawy, rozmowy, wszystko ustalone, ale Bortoleto mówi nie, wszedłem w zaparte, robimy właśnie tak. No i później <laughs> mówi, że był bardzo zdziwiony na polach startowych, gdy zobaczył, że większość <laughs> zawodników dookoła niego jest na zupełnie innej mieszance. Verstappen też powiedział, że no nagle okazuje się, że wszyscy dookoła mnie są na miękkich oponach i stwierdziłem, no albo my jesteśmy super mądrzy, albo robimy coś super głupiego. Podcast nazywa się Pelas Pistas. Mam nadzieję, że choć trochę oddałem to, jak ciekawe były tam historie. Włączcie sobie, to trwa chyba z 2 godziny, ale naprawdę warto. A w kolejnym odcinku ósmego biegu widzimy się w czwartek, tuż przed Grand Prix w Vegas. Do zobaczenia, kochani.